Ho, sam też dostałem w czambo. Alfa! To jest alfa Pokémon. Cześć, z tej strony Kushi, teraz w trzecim odcinku z Pokemon Legends Arceus, tak jak obiecałem. Na początku tego odcinku przechodzimy do Zisu, która znalazłem w necie informację, że jest babką, ale jest taka wykokszona, że po prostu ciężko mi było się domyślić. Zobaczcie na rozmiar tej nogi. To udo jest większe niż nasza głowa. Zobaczymy, czy nauczy nas jakichś fajnych ataków i którego Pokemona chcemy, żebyś nauczyła. No może Oshawota na początek? False Swipe'a uczy na przykład za dwie stówki. Okej, nauczmy się tego. A mistrzowskie ruchy? Co to jest? A, nie masz nasiona mistrzostwa. No to już wiemy, że nie mam nasiona mistrzostwa. Idziemy chyba z powrotem za miasto, bo mamy quest od osoby o imieniu Mai. A, a ludzie dają jakieś questy w mieście? Coś tym razem nic nowego, nie dają żadnych nowych questów. I musimy pójść z powrotem na pola obsydianowe. O, nawet jest jakaś ładna cutscenka. Uuu, Wolo znowu. Czy cię przestraszyłem? Na pewno. Właśnie chciałem to zrobić. Jest sekretna technika łapania Pokemonów, wiesz? Nazywają ją sekretną techniką ataku od tyłu. Uderzanie Pokemona od tyłu Pokebolem sprawi, że będzie zaskoczony i łatwiej będzie go złapać. Lub będzie łatwiej walczyć, kiedy zacznie się walka. Jesteś teraz częścią drużyny badawczej i pracujesz nad Pokédexem, więc musisz spotkać każdego Pokemona, który jest w regionie Hisui. Życzę ci powodzenia i mam nadzieję, że doczekam dnia, kiedy uda ci się to osiągnąć. Sympatyczny ten gościu, ale to jest, to jest w ogóle ciekawe w tej części, że właśnie wszystkie postacie są jakby trochę starsze, nie? Nawet zazwyczaj w klasycznych grach Pokémon bohater ma dziesięć lat, z tego co kojarzę, zazwyczaj we wszystkich. Tak jak Ash miał w anime, więc to, że na przykład tutaj mamy piętnaście lat, to też jest coś nietypowego dosyć. O, nie dorzuciłem do Bidufa. <laughs> Oprócz tego ten nasz rywal, który jest dorosły i w ogóle tak dużo jest dorosłych postaci. To jest takie dosyć nietypowe. A, nie rzuciłem Pokebolem, tylko moim poczkiem. Dobra. Bidoof uciekł. Mniejsza o to. Bidoofa i tak już mamy zrobionego na jakiś tam level. Zobaczmy sobie właściwie w Pokédexie. Nie, Bidoofa mamy na czwarty, to musimy jeszcze ich pokonać sporo i połapać sporo. Starly mamy poziom dziesiąty badań. To już nie robimy na razie przynajmniej. Znaczy, dowiedziałem się, że jest sens robić więcej badań niż na poziom dziesiąty, bo jak zrobisz wszystkie, wszystkie, całkiem wszystkie jakie się da, to trochę potem ci się zwiększa szansa na to, że spotkasz shiny wersję tego Pokemona. Domyślna szansa jest taka jak klasycznie już od paru generacji, czyli jeden do około czterech tysięcy, ale jak zrobisz wszystkie, wszystkie dosłownie poziomy jego, to bodajże to rośnie do jeden do dwóch tysięcy albo do tysiąca, całkiem, całkiem tak dosyć, dosyć srogo to rośnie, także generalnie jest sens, ale też się dowiedziałem, że jest nawet lepszy potem sposób, jak się dojdzie dalej w grze, jest lepsza mechanika, która daje jeszcze więcej szans na shiny, więc w sumie nie będziemy się może bawić na ten moment w te polowanie na shiny tą trudniejszą metodą, skoro jest lepsza metoda, później dostępna, to, to zróbmy to później tą kolejną lepszą metodą, słuchajcie. Dobra, trochę apricornów. O, tam już widzę Mai i widzę Akari, za mostem. Jest wiele silnych Pokemonów za tym mostem. Nie mogę ci pozwolić przejść, dopóki nie masz pierwszej gwiazdki. Och, już ją masz. Dalej się pilnuj i uciekaj, jeśli tylko będziesz mieć kłopoty. Mhm, czyli za tym mostem, słuchajcie, kończą się przelewki. Robi się już grubo. Dobra, jestem ciekawy, jak to będzie dokładnie wyglądało. Czemu ja się czuję, jakbym był w Naruto, słuchajcie? Czemu tu są wszyscy takimi ninja? Ta Mai wygląda bardzo jak, jak Sai z Naruto. Nie wiem, czy oglądaliście Naruto, <laughs> ale wygląda niesamowicie tak jak on. Ach, więc to jest ta nowa twarz w wiosce. Nie obchodzi mnie, czy jesteś nowy. Jeśli jesteś tutaj, to rozumiem, że jesteś przygotowany. Ale ma fajne te leginsy i w ogóle te wszystkie ubiory. A, ona jest jedną ze strażniczek klanu Diamentu. Nazywają ją Mai. Pewnie nawet nie wiesz, kim jest strażnik, skoro jesteś nowy w regionie Hisui, ale możemy o tym porozmawiać później. Teraz chcę przejść już do clou naszej rozmowy. Potrzebuję pomocy rozwiązania problemu. Czy jesteś na tyle pewny siebie, żeby przewodzić swoim Pokemonom w walce? Dobrze to słyszeć? Siły bezpieczeństwa nie dały sobie rady. To jest mój partner Munchlax. Zostaliśmy wychowani razem jak rodzeństwo. Walczy obok mnie. Nawet nie potrzebujemy używać tych śmiesznych kulek, które wy używacie. Patrzcie i uczcie się. No tak, walka. Fajny ten Munchlax. Podoba mi się. Eee, wow. Trochę niezbyt dużo obrażeń. O, sam też dostałem w czambo, bo stałem obok mojego Pokemona. Ja tego się nie spodziewałem, słuchajcie, to było śmieszne. To było epickie. Ciekawe, czy straciłem jakieś te punkty życia swojej postaci, czy coś takiego. W ogóle mogę zmienić Pokemona, bo tutaj widzę, że idzie mi dosyć ciężko. Dobra, Oshawott, wracaj po prostu do Pokebola może. Spróbujemy Shinxem. Teraz jakiś Thundershock na przykład. Nie mam niestety walczących ataków, więc nie mam nic super efektywnego na tego Munchlaxa. Ale jak mi spadnie Shinx, to nie będę płakał, bo mam jeszcze inne poczki. U, ostatni punkt życia, wejdę quick attackiem, żeby na pewno zdążyć wsadzić te obrażenia jeszcze. Dobra, Shinx leży. Starly dla odmiany. Dobra, wejdźmy tym Aerial Ace'em, typ walczący na normalny jest normalnie efektywny. O, całkiem ładnie. Ile leveli weszło, ale na Shinxie nic chyba, nie? Także ten Pokémon, który leży, no to nie dostaje expa jednak. Hmm, na pewno nie jesteś zwykłym bufonem z zespołu Galaxy, skoro pokonałeś mojego partnera. Dobra walka, Munchlax. Teraz zajmę się Pokemonami, które dla nas walczyły. Darmowe leczenie, dzięki. Proszę, to dla ciebie. Ludzie robią z tego różne rzeczy podczas craftingu. Mam nadzieję, że przydadzą ci się te materiały. Vivi Chokes? To jakaś roślinka jest, słuchajcie, do craftingu itemków, które odnawiają życie Pokemonów, które zemdlały. A, to jest do robienia revive'ów, z tego co pamiętam. Ty i twoje Pokemony walczycie dobrze razem, tak jak legendarny bohater z dawnych czasów, ten, o którym nam opowiadali, gdy byliśmy dziećmi. Myślę, że ty będziesz dobrą osobą do tej pracy. Potrzebuję kogoś, kto zajmie się alfa Pokemonem, który robi problemy na wzgórzach Deer Track. Jest wielki, straszny, tak jak każdy alfa. Przyjdziesz i pomożesz na wzgórza Deer Track?
Aha, dzwoni do nas telefon, dobra. <laughs> Nie wierzę, że ktoś dzwoni, słuchajcie, do nas na telefon. To ciekawy rodzaj mapy. Czy to jest jeden z tych wynalazków zespołu Galaxy? Pokazuje ci drogę do wzgórz Dirt Track przed nami. Zostawię to w twoich rękach, na pewno sobie poradzisz. Wiem to. Zanim pójdziemy dalej, muszę cię zapytać, czy wiesz o wszechmocnym Sinnoh? Wszechmocny Sinnoh? Czyżby chodziło o Arceusa? Nie wiem, czy mówiono ci prawdziwą historię o nim. Wszechmocny Sinnoh steruje całym czasem. Mówi się, że stworzył cały wszechświat, używając mocy upływu czasu. I w ten sposób kraina Hisui została zrodzona. Dzięki łasce wszechmocnego Sinnoh Pokemony mogą żyć tutaj. My, klan Diamentu, jesteśmy potomkami ludzi, którzy przeszli przez morze i osiedlili się w regionie Hisui, żeby czcić wszechmocnego Sinnoh. Teraz kryje się poza naszym wzrokiem. Wszechmocny Sinnoh jest widziany jedynie bardzo rzadko przez ludzi, o ile można wierzyć starym historiom, ale wciąż są Pokemony dzisiaj w Hisui, które są połączone z wszechmocnym Sinnoh. To jest obowiązek strażników takich jak ja, żeby opiekować się nimi. Pokemony, które błogosławiły wzgórza Dirt Track. Ten Pokemon jest jednym z nich. Pochodzi od Pokemona, który był błogosławiony przez wszechmocnego Sinnoh. Podążaj za mną, a wtedy zrozumiesz. Wszechmocny Sinnoh? Czyżby chodziło o jakiegoś Arceusa albo jakiegoś innego legendarnego Pokemona? Powiem wam, że zacząłem się coraz bardziej wciągać w tą fabułę, bo to zaczyna się robić coraz bardziej interesujące. Dobra, w tamtą stronę są te wzgórza, ale tutaj widzę bardzo ważny składnik i nowego Pokemona. Słuchajcie, zakradnijmy się, spróbujmy rzucić go w Chumbo. Wiem, że też można jakby karmić Pokemony tymi malinkami i wtedy one są zajęte jedzeniem ich, ale spróbujmy tak po prostu z partyzanta go rzucić. Kricketot, słuchajcie, nie mieliśmy go, o, ho, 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 czyli to jednak nie zadziałało, dobra. Ale zbierzmy to, bo to się świeci, czyli prawdopodobnie z, oprócz zwykłego kamienia jeszcze dostaniemy z tego Stardust albo jakąś inną taką nagrodę. Tak, Stardust, świetnie. Tam jest kolejny Kricketot, także może tym razem rzucę mu Oran Berry, żeby było troszkę inaczej. Proszę, zjesz sobie to, byczku? On to lubi czy nie lubi? Nie wszystkie Pokemony lubią wszystkie rzeczy, ale widzę, że on to lubi. O, i może teraz łatwiej siądzie, słuchajcie, w Pokeballu. Jest! Mamy, słuchajcie, Kricketota. Wow, ale mi się podoba po tej stronie, słuchajcie, mostu. Jest tu naprawdę ciekawie. Parę osób mi pisało komentarze, że grafika jest tak dosyć skąpa, że te wszystkie pola są dosyć puste i tak dalej. Może trochę, ale jak się gra, to się w ogóle nie zwraca na to uwagi, powiem wam szczerze. Naprawdę jest przyjemnie. Zresztą porównując to do innych gier Pokémon, o, Cherry Berry, tego jeszcze nie mieliśmy. Porównując to do innych gier Pokémon, to jeszcze nie było tak dobrze wyglądającej gry Pokémon nigdy, więc wiecie, porównujcie, jak to się mówi, jabłka do jabłek, a gruszki do gruszek, nie? Trochę Tumblestone'ów. Tu jest jakiś Pokémon.
Siądzie czy nie siądzie? Siedzi kolejny, fajnie. Hmm, tego jeszcze nie widziałem. Czy to jest to, ta roślina, z której robi się revive'y? Chyba tak. Aha, i pamiętajcie, nie wchodźcie do wody, bo <laughs> widziałem klip na YouTubie, że żeby nie wchodzić do wody, słuchajcie, bo nasza postać się utopi niestety wtedy, także nie będę tego sam testował, no bo po co mam się utopić i stracić przedmioty i lecieć z powrotem z miasta. Trzeba mieć po prostu tą rybę do pływania, żeby móc pływać po wodzie, niestety. Trochę idę dookoła drogą, ale już tu widzę różne inne przedmioty albo Pokemony. Co to jest? Coś tu rośnie, słuchajcie. Kolejna roślina, której jeszcze nie miałem. Bugwort. No tego żeśmy jeszcze nie widzieli. Jesteśmy w innym miejscu niż mieliśmy być. Zeksplorujmy trochę dzisiaj. Będzie ciekawie i pozbieramy dużo składników do craftingu, słuchajcie. Już mamy dwunasty level na starterze. Pokemony do dwudziestego levela będą się mnie słuchać, także muszę uważać, żeby nie przeekspić, dopóki nie zdobędę wyższych poziomów tutaj gwiazdek w naszej organizacji, bo wtedy poczki na wyższym levelu się słuchają. Dobra, połapmy sobie Buizela albo powalczymy z nimi chociaż. Tutaj by się przydał w sumie elektryczny Pokémon. O, mam Swords Dance'a w ogóle. A zróbmy tego Swords Dance'a, zwiększymy sobie troszkę atak i walmy może taklem, bo niestety ten Aqua Jet to no, nie będzie efektywny. Ok, jest połowa życia. Rzućmy Pokeballem go. Albo nawet nie, po prostu go ściśnijmy do końca i zobaczmy, jak to ma się do naszego Pokédexu. A ma się całkiem nieźle, bo też mieliśmy właśnie, żeby pokonać Buizelę. A użyjmy sobie, słuchajcie, moi drodzy, naszego elektrycznego Pokemona może, czyli Shinxa. <laughs> Już w tym momencie atakował nas ten Buizel, także mogło się robić gorąco. Thunder Shock. Super efektywność. No, dużo ładniej, dużo ładniej. Ale jak tak patrzę, to strasznie dużo potków będzie schodziło, żeby tak kurczę leczyć Pokemony, bo zobaczcie, no już połowa życia mu zeszła. Nie no, muszę wejść w ekwipunek chyba i użyć w ten sposób potka, słuchajcie, na Shinxie. Leczy sześćdziesiąt punktów życia. A mam ich tylko osiem. Bierzmy sobie te roślinki, cokolwiek to jest. Oranberry, świetnie. O, Abra tu się respią. Hmm. Teraz jak złapać Abrę, żeby ci nie uciekł, nie? Bo on przecież jest znany z tego, że <gasps> z takiej odległości już mnie wyhaczył i już się teleportował. Najbardziej znany Pokémon z tego, że po prostu ci ucieka. Ej, co to jest? Ty, Staraptor? Ewolucja w sensie Starly już tutaj? Chyba za daleko zaszedłem, słuchajcie, moi drodzy. Ciekawe, który ma level. Co, ma takie czerwone oczy w ogóle? <gasps> Okej, okej, nie podoba mi się to. Chciałem zebrać tamte też te rzeczy. Mogę unikać go? Słuchajcie, chcę zebrać to, tylko... Uuu, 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 walczymy. Ja chciałem zebrać tylko przedmiot. Alfa! To jest alfa Pokémon. Weszły jakieś obrażenia? Paraliż szedł. Marusta i się leczy, ale ja nie widzę żadnego levela, nic. To ja może ucieknę, co? Dobra, to jak tu jest alfa Pokémon, to niestety, ale ja <laughs> uciekam. Ewidentnie nie mieliśmy pójść w tę stronę. I nie tak to miało wyglądać, słuchajcie. Także ja się stąd wycofuję. Mogę zawalczyć z tym Abrą?
Nie. Chyba się skończyło, słuchajcie. Bycie gonionym przez alfę, przez samca alfa. Albo samicę. Nie wiem, czy są też samice alfa. Trzeba by spytać jakiegoś takiego biologa. Czy są tylko samce alfa i beta, czy samice też? Chyba samice też. A w ogóle się dowiedziałem, że są też samce sigma. Teraz jest modne takie mówienie się, że jest się tym samcem sigma i wtedy po prostu się nie przejmujesz tym, co mówi społeczeństwo. Robisz swoje. Dobra, pokonaliśmy Kricketota. Noc się zrobiła i zubaty widzę. Ty. Faza, że się inne poczki trochę respią w nocy. Sobie złapmy takiego zubata albo pokonajmy chociaż. Fajna jest ta różnorodność Pokemonów. Wcale nie trzeba jakoś daleko zajść, żeby spotkać różne ciekawe naprawdę Pokemony. To mi się podoba tutaj w tej części. O, na hita zszedł. Ciekawe, czy mogę z zaskoczenia go też rzucać, takiego zubata. A jakbym mu rzucił coś do jedzenia? Chce się bić, słuchajcie, idzie do mnie. To rzućmy tutaj Starly, teraz dla odmiany. O, idealnie, resztka życia. Kurczę, tak szybko się łapie te Pokemony. Ja nie mam kiedy potrenować innych, wyewoluować ich do Pokédexu. Po prostu tempo tej gry jest duże. Co? Uciekł z tego bola? Już prawie cię miałem. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Jest, siedzi. Mamy Zubata, moi drodzy. Dobra, wróćmy może na tamtą ścieżkę, gdzie po prostu mieliśmy być i zajmijmy się tym, co tam Akari i Mai nas zatrudniły, żeby zrobić, bo w sumie tak trochę, trochę się obijamy i nie robimy tej fabuły głównej. To co, wspinamy się tędy może, słuchajcie. To wygląda, jakby dało się tędy wspiąć. <gasps> Drifloon? Ale fajnie. O, już mnie zobaczył jeden. Kurczę, ale one są takie też płochliwe chyba. Rzucę go czy nie rzucę? <gasps> Był tutaj i zniknął. No cóż, duchowy Pokémon, więc okej. Zobaczymy. Siądzie czy nie siądzie, słuchajcie. Co mi robi? O! Wow! Złapał się, ale to było dziwne. Co mi się stało, słuchajcie? Czemu jestem taki śpiący? Coś mi grozi? Nie, po prostu to był taki jego mechanizm obronny. A mogę zawalczyć z tobą, koleżko? O! Bo on po prostu, wiecie, usypiał mnie tutaj. Kurczę, ja się czuję, jakbym grał w tego, w Pokemony w Minecrafcie pięć lat temu. Czuję się, jakbym się cofnął do roku dwa tysiące siedemnastego i grał w Pixelmony. Przecież to jest to samo. Ta gra polega dokładnie na tym samym, co Pixelmony polegały pięć lat temu. Identyko dosłownie. Teraz sobie tak zdałem sprawę. Tylko wiadomo, że te Pixelmony to były takie bardziej toporne i tak dalej, i tak dalej. To jest dużo fajniej zrealizowane, ale sam taki sposób grania to jest identyko, słuchajcie. Dosłownie identyko. Złapmy sobie drugiego Drifloona. Wiadomo też, że no, jest, są ograniczone ilości sposobów, na jakie mogli wymyślić trójwymiarową grę Pokémon. Bo to jednak... O, ty, co to jest? Tam się świeci? Coś się świeci, jakiś... <gasps> To jest ten materiał do Heavy Balli, słuchajcie. Tego jeszcze nie zebraliśmy wcześniej. Idealnie. I Stardustik, i Black Tumblestone. Trochę idę zupełnie dookoła właściwie na te wzgórza, ale okej. Jaki piękny księżyc, tylko czemu on tak szybko przemierza niebo? Zobaczcie, jak ten księżyc szybko leci. O, o cholera, ale spadłem. Jak księżyc przeleci pół nieba, to kończy się noc w grze. Wiadomo, że w grze jakby czas szybciej płynie, więc ma to w pewnym sensie sens, że ten, że ten księżyc tak szybko lata. Kolejny Drifloon mnie atakuje, co tu się wyrabia?
Musimy z nim zawalczyć, ale tutaj jest bardzo dużo tych kamieni, z których się robi heavy balle. Jestem ciekaw, czy też można ulepszyć sobie saszetkę, żeby mieć więcej miejsca na przedmioty. W sumie jeszcze mi się ani razu nie skończyło to miejsce, ale domyślam się, że jest ograniczone w jakiś sposób. No, słuchajcie, już staje świt w grze. Także ten system dnia i nocy jest taki dosyć szybki, bym powiedział. Co jest dobre, bo wtedy mamy więcej okazji nałapać po nocne Pokemony i dzienne, a nie, że tak jak w innych grach Pokémon, że jak jest noc w prawdziwym życiu, to jest noc, jak jest dzień w prawdziwym życiu, to jest dzień, a jak ktoś gra tylko w dzień albo tylko w noc, to nie złapie tych nocnych stworków, nie? Oczywiście wiadomo, można sobie zmienić tam czas w konsoli. Ty, widzę Geoduda! Geoduda widzę. Weźmy sobie Pokebola z zaskoczenia w niego. Będę miał Geoduda, słuchajcie, yes! Ha, dostał od tyłu idealnie. W Czambo tam, kurczę, w tył głowy, no to siądzie na stówę. Zobaczcie, nowy Pokémon w Pokédexie. Weźmy sobie też poczka, żeby zebrał to coś na dole. Ciągle nazywam to tym czymś, a to się nazywa Tumblestone. Powinienem zacząć używać, słuchajcie, tej poprawnej nazwy. To sobie też zbierzemy, apricorny. E, I teraz tak, jak przejść? Najlepiej tutaj dookoła. Tego Kricketota możemy pokonać po drodze. Ty, kolejny Geodude tam jest na dole. Możemy sobie też zawalczyć teraz z nim dla odmiany, na przykład. E, ucieka, co za paruwa. To jednak te Kricketoty to nie warto walczyć. Ty, tu są dwa naraz Geodudy. A jakbym się skrył i jednego rzucił w tył głowy, tego co mnie nie widzi. Ups, dobra, już mnie wszystkie widzą. Nie, dosta dostał jeszcze. A tamten chce mnie bić. Dobra, ła, ła, u, chodź, walczymy. Walczymy, byku. A tamten siedzi, a w tym czasie walczy z kolejnym. Ale fajnie to jest tak jakby niemalże na żywo to wszystko się toczy, nie? Rolloutem to trochę bez sensu, że go walnąłem. To nie będzie żadnych obrażeń. Dobra, musimy coś innego wymyślić. Musimy w ogóle zmienić poka może na wodnego? To będzie dużo mądrzejsze właściwie w tej sytuacji. Wejdźmy sobie lepiej oszałotem właśnie. Aqua Jet po prostu. I zlatuje na hita, a my w tym czasie podchodzimy po to. Zbieramy. Ty, kolejny się zrespił, ale one się tu szybko respią, te poczki. Myślicie, że teraz tak będą wyglądać gry Pokémon? Bo teraz jak w sumie w to gram, to może powstać cała seria z tego taka, nie? Z wszystkich różnych regionów, różnych tam epok historycznych, ale z drugiej strony jak wychodziło Pokémon Let's Go Pikachu, to też myślałem, że powstanie z tego cała seria i potem będzie Pokémon Let's Go Eevee, tak? Czy tam Let's Go Johto i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że tak wcale nie było, więc no wiecie. Chociaż wcale sprzedaż Let's Go nie była taka zła, więc trochę nie rozumiem tej decyzji Pokémon Company, że nie kontynuowali tego Let's Go. Ale może jeszcze będą kontynuować, tylko po prostu się nie chwalą tym, że na przykład jest w produkcji. O, tak się łatwiej wskakuje pod górkę. Teraz się skminiłem dopiero. W ogóle też dostajemy mm, questy wykonane w Pokédexie, jak walimy Geodudy wodnymi atakami. Poróbmy to. Jak tak łatwo się nabija tego questa, to róbmy tego jak najwięcej, słuchajcie. Tylko żeby ten oszałot nie wbił, słuchajcie, dwudziestego levela, nie? Tumblestone jeszcze z nich wypadają świetnie. To jest fajne, że z poczków też przedmioty są.
O, tam się już zbiera coś tam, a my sobie skaczemy. A, tu jesteś, Mai, dobra. Dobra, to idziemy do Mai, słuchajcie. Trochę zupełnie naokoło poszedłem, mogłem pójść ścieżką, słuchajcie, tutaj po prostu schodami, ale to nic, bo przynajmniej było ciekawe i było dużo przygód po drodze. Zobaczmy, co powie nam Mai. Ona mi wygląda jak ta dziewczynka z ósmej geny. Marni? Mai? Brzmi podobnie to nazwisko, tak jakby ona była jej przodkiem z kolei, nie? Ciekawe. Ten profesor jest przypałowy trochę. Dzięki Bogom jestem tutaj na czas. Jako badacz Pokémon nie mogę opuścić szansy, żeby zaobserwować alfę, prawda? Myślę, że to jest twój biznes. Dobrze. Tak długo jak nie będziesz wchodził nam w drogę. Wzgórza Dirt Track. To tutaj dawno temu Pokemony płaciły trybut specjalnemu Pokemonowi, pochodzącemu od, od jednego z tych starożytnych błogosławionych przez wszechmogącego Sinnoh. Uhu? To nie on. Ale to też alfa Pokémon. Po to tutaj jesteś, Kushi, żeby wyrzucić z tego miejsca tego zakłócacza. Przygotuj się, żeby twoje Pokemony były gotowe na walkę. O, wyleczyła nas. To było miłe. Ale duży gatunek. Ludzie się ich boją wszędzie. Są nie tylko przerośnięte, ale również silne i mogą znać ataki, których inne Pokemony tego typu nie znają. Myślę, że jesteś silniejszy niż ten alfa, więc idź, pokaż to. Bądź ostrożny, Kushi. Rozmiar jest ważną bronią. Takie alfy są potężnymi przeciwnikami. Pokemony, których oczy świecą się, są nazywane alfa Pokemony. Są większe, mogą znać inne ruchy. Heavy Ball by mi się przydał. Czy ja mam Heavy Balla, słuchajcie? Nie mam. A mogę zrobić, słuchajcie, Heavy Balla? Bo to by mi się do alfy przydało, nie? Mogę. Mogę zrobić sobie, słuchajcie, piętnaście Heavy Balli sobie zrobimy. Ha! To co, walczymy z tym alfą, słuchajcie. Będzie ciekawie. Przed chwilą jak próbowaliśmy walczyć z alfą, to nie dało rady. Nic mu zadać żadnych obrażeń, a ciekawe jak będzie teraz. Dwunasty level ma ten Kricketune. I teraz niestety Bidoof spada. To mi tak przypomina Pokemony totemu, słuchajcie, z regionu Alola, że niemalże to jest to samo. Ty, ale zadał obrażeń, ładnie. To co, rzucam Heavy Balla, słuchajcie, może siądzie. Wydaje mi się, że kiedy jak nie na alfę użyć takiego Heavy Balla, nie? Fajne te Heavy Balle. Ja, kurczę, już myślałem, że siądzie. Ups. No to Starly też mówi bye bye. Damy tutaj drugiego Bidoofa jako chłopca do bicia po prostu, żeby mieć więcej czasu na rzucanie Heavy Balli. Bo ja bym sobie złapał tego alfę. Wiem, że miałem go tylko pokonać, ale ja chcę go złapać, bo hej, może to będzie lepszy wpis w Pokédexie czy coś. A może ja nie mogę go złapać jeszcze fabularnie, bo teraz muszę go tylko pokonać. Ale wtedy może ktoś by mi powiedział, słuchaj, Kushi, nie rzucaj tego, bo i tak go nie złapiesz, nie? Przynajmniej byłoby miło, jakby mi tak powiedzieli. Rzucę jeszcze kilka tych Heavy Balli, jak to nic nie da, no to wtedy go po prostu dobijemy, bo aż mi szkoda tych Heavy Balli, bo nie wiem, czy to ma jakiś sens, żebym tak rzucał. Siedzi! Czyli jednak mogłem złapać. I złapałem. Naprawdę jesteś imponujący. Pokonałeś Alfę w ten sposób. Przypomina mi to dawnego bohatera z legend. Upewnimy się, że zajmiemy się twoimi Pokemonami po tak ciężkiej bitwie. Co to? Windir? Jakoś tak się nazywa ten Pokémon? To jest hisuiańska forma Stantlera, z tego co pamiętam. Wyrdeer, słuchajcie. Na nim można jeździć, pamiętam z traileru, także jak go złapiemy, a może nawet nie trzeba będzie go złapać, może sam do nas przyjdzie, słuchajcie. W ogóle wygląda jak święty Mikołaj. Fajny jest ten Pokémon. Fajnie, że zrobili taką formę Stantlera, naprawdę dobrze to wygląda.
Cieszę się, że dodali nowe formy Pokemonów, bo to jest zawsze takie miłe, jak trochę odświeżą jakiegoś starego Pokemona, dając mu oryginalną formę, czy mega ewolucję, czy coś. Wow, ten Wyrdeer polubił cię. On może przemierzać bezkresy Hisui, wioząc człowieka na swoich plecach. To jest błogosławieństwo dla nas. Świetnie. Pokémon, który pozwala komuś jeździć na nim, to jak te Pokemony z regionu Alola. Profesorze Lewantonie, Kushi. Kapitan Sailin mnie przysyła. Powiedziała, że jak Kushi skończy to zadanie, to możemy stworzyć obóz bazowy. To była wspólna decyzja Adamana oraz komendanta, ale wciąż. Czy powinniśmy zakładać więcej takich obozów? Region Hisui jest krainą stworzoną przez wszechmogącego Sinnoh dla jego Pokemonów. Chcemy koegzystować razem z Pokemonami, ale tylko wtedy możemy również używać tego lądu. Wielki Wyrdeer polubił Kushiego, to dobry znak. Masz moje podziękowania za to, co zrobiłeś dzisiaj. Lider naszego klanu usłyszy, jak nam pomogłeś. Dam ci odpowiednią nagrodę, jak tylko będę mogła. Jeśli mamy koegzystować z Pokemonami, musimy przestać się ich bać i lepiej je poznać. To pomoże nam skompletować Pokédex. Powinniśmy zrobić ten obóz, kiedy tylko przyjdzie oddział konstrukcyjny. Nazwijmy ten obóz obozem wzgórz. Kiedy wyjdziesz z wioski, będziesz mógł być odeskortowany dokładnie w to miejsce. Kolejny obóz bardzo nam pomoże podczas naszych badań. Świetna robota dzisiaj wszyscy. Może pójdziemy z powrotem do Wallflower. Hmm, zobaczcie, ile poczków tu się nałapało. Dostanę kolejną gwiazdkę, słuchajcie. trzy tysiące ponad dostaliśmy pokedolarów, więc zawsze, zawsze coś. Teraz tak, Buizel na dziewiątym. Cricket to już jest na dziesiątym. Zubat czwarty, Drifloon ósmy, Geodude szósty. Kricketune trzeci. W połowie drogi jesteśmy do kolejnej rangi. Benny, poprosimy cię jak zwykle o mochi z ziemniaków. Zrób to dla naszej trójki. Czy słyszeliście te nowe informacje? Straszny Kleavor z pogłosek pokonał jakichś ludzi, którzy poszli zbadać, co się dzieje. Oddział medyczny miał trudny czas, żeby postawić ich z powrotem na nogi. To ten Kleavor, który został uderzony potężnym piorunem, prawda? Słyszałem, że dziwnie się zachowuje od tego czasu. Potrzebujemy więcej go zbadać. I oddział badawczy oczywiście zajmie się tym zadaniem. Słyszałem, że Kleavor jest tak potężny, że nawet alfa Pokemony są bez porównania do niego. Nie zapomnijcie, że siłą Pokemonów są odpowiednie przedmioty i informacje, które możemy zebrać jako oddział badawczy. Koniecznie musimy dobrze odpocząć po tym świetnym posiłku. Codziennie ziemniaki. I potem spanie, i ziemniaki, i spanie. Mój dziadek opowiadał, że tak wyglądało jego dzieciństwo, że codziennie na obiad były ziemniaki. Same ziemniaki. Dzień dobry, Kushi. Musisz się pospieszyć do biura komendanta, zanim użyję ciebie do ćwiczenia sumo. Rozumiem, że komendant nas oczekuje. Słuchajcie, ciekawe, czy teraz jak mam więcej gwiazdek, to mogę iść sobie kupić jakieś na przykład fajniejsze ubrania? Póki co jeszcze Akari tutaj czeka na nas. Chodźmy do kwatery głównej. A, myślałem, że będę miał okazję sobie trochę pochodzić po mieście.
Co to są za osoby? Ciągle masz fałszywy obraz wszechmocnego Sino jako władcy czasu. Moi ludzie czczą prawdziwego wszechmocnego Sino, tego, który jest władcą przestrzeni. Możesz mieć tyle przestrzeni, ile chcesz, ale wciąż nie będziesz wiedziała, co z nią zrobić. Przepraszam? Czy naprawdę sugerujesz, że mogę zrobić lepszy użytek z czasu niż z przestrzeni Hisui? Masz szczęście, że pojawiłaś się na czas, wielka liderko klanu Perły. Bałem się, że zgubisz się w tej szerokiej przestrzeni i nigdy się nie pojawisz. Ja zgubić się? Wszechmocny Sino dał wielki prezent klanowi Perły. Nie powinienem był z tobą w ogóle argumentować. Niech wszechmocny Sino mi wybaczy, co za strata czasu. Idę do biura komendanta Kamado. To ty to zacząłeś. Możesz wyczuć napięcie pomiędzy tą dwójką. Nie spotkałeś ich jeszcze, prawda? Ta kobieta to Irida, liderka klanu Perły, a mężczyzna, który cały czas mówił o czasie, to Adaman, lider klanu Diamentu. Klan Diamentu i klan Perły mają napięte stosunki w tym momencie. Kiedyś było bardziej pokojowo, ale szef, to znaczy komendant, czeka. Powinniśmy porozmawiać o tym innym razem. Dobra, to ja pójdę do szefa, ale najpierw sobie, słuchajcie, zobaczymy ewentualnie jakieś nowe ubranka. Te karategi są fajne, ale w sumie nic ciekawego nie ma za bardzo. O, mamy nowe questy poboczne, słuchajcie, do zebrania od ludzi. Czy możesz zebrać dla mnie pięć Oranberry? W sumie mam takie pięć Oranberry, więc mogę ci od razu dać. Dostaliśmy trzy revive'y w nagrodę. Fajnie. Dobra, pójdę tutaj schować mojego Bidufa już na pastwisko, bo go nie potrzebuję za bardzo. W sensie mam dwa Bidufy, więc może jednego po prostu schowam, a zamiast tego będę trenował... W sumie jestem ciekaw, jak Geodude ewoluuje w tej części. Czy przez wymianę, czy normalnie jakoś? Ale weźmy sobie Zubata na początek i trenujmy Zubata. To chyba już nigdzie nie ma żadnych innych questów pobocznych na razie. Także w tym momencie, moi drodzy, zapiszemy grę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górze. Pierwszy link w opisie tego filmu to jest link do całej playlisty wszystkich odcinków z Pokemon Legends Arceus. Nie zapomnijcie subskrybować. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie, cześć.